Ugorek, powiedz coś romantycznego.
Gdy patrzę w gwiazdy... Nie, mam lepsze, mam lepsze. Daga, Daga. Bo muszę na, muszę na, na potrzeby przynajmniej do kobiety mówić, no.
Do Julki idź.
Da, da, ale Julka jest zajęta, tak.
Nie no weźcie, odegrajcie, to takie R P będzie.
Tak.
R P.
Czekajcie, czekajcie, to wam puszczę muzykę w tle.
Dobrze.
Daga,
Ale nie, musisz w dobrym momencie to zrobić. O.
da, Daga, słuchaj, leżymy na kocyku, patrzymy w gwiazdy.
O Boże, nie.
Jest ognisko przy nas, smażą się wegańskie kiełbaski.
O Boże, to nie.
Patrzę w twoją twarz, oczy.
Schowajcie go, proszę.
Puszczaj, puszczaj to.
Dotyk, dotykam twoją twarz ręką. Smagam policzki i mówię:
Mogę wyjść. Mogę wyjść.
Daga, widzisz te gwiazdy? Przy tobie to chuj.
Kurwa. Złoto. <laughs> Ten flet, kurwa.
A, a teraz...
Oła! Ale mi zajebał.
No nie, no nie rozwalaj mi to tak. Zbieraj szybciutko. No to zbieraj.
Ha, pizda. Ale porobiłem mapki. <laughs> Ale durne kurwy. Myślałem, że będę musiał walczyć o tą skrzynkę, ale...
Dobra już.
Zrobiłem zagranie tak zwane five head. Aha, elo. Dzięki, ale już go robiłem.
Ma slowa.
Zeskoczył, zeskoczył jeden. Zeskoczył drugi. Lecę za nim.
Gdzie wy jesteście? Kurwa, laga mam.
Na dole, na dole, na dole.
Biją mnie, biją mnie.
Biję mu, biję mu tego.
Wiem, ja cię chwilę.
Healera, nie ma healera. Nie, jest healer, sorry.
Dobra, trzeba zmienić fokus, bo nie bijemy wszyscy tego samego.
Mnie biją.
Bijmy.
Dawajcie tego tutaj, na schodach.
Supporta, supporta dawać im.
No ja, ja tylko healam głównie, ja nie mam many, żeby jeszcze ofensywnie grać.
Dawajcie, on mnie tu zamraża.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Na dole, pomóżcie mi na dole.
Dobra, biegnę.
Jestem, biję się, pomagam, pomagam.
Healam.
Ja ginę, ginę, ginę.
Dobra, supporta im zabiłem.
Ginę.
Masz pancerz? Nie, nie zginie. Masz heala.
Biję tego, co ciebie
Nice, nie żyje.
Wygrywamy to, dobra,
Nie żyje.
Wygrywamy.
Wygraliśmy.
Na murach, na murach jeszcze jest z góry.
Na górach dwóch, dobrze, dwóch, dwóch na górze.
Na górę, na górę, wchodzę na górę.
Ja przejmuję punkt. Mogę was healać. Ja mogę was healać.
Chodźcie, fistaszki.
Okej, to nie, przez... to nie przeszkadzam.
Debuffa ma.
Na, le na lewym murze. Na lewym murze. Ale tam już nie sięgnę, nie sięgnę już was healem.
Dobra.
Wybieg jeden wybieg.
Gonić, gonić, gonić tego za murami.
Jeden wybieg na pewno.
Tak, dwudziesty siódmy.
Ja przejmuję jak coś, więc...
Dobra, dobra, dobra. Nice!
Nice!
Dobra, porobieni. Tylko misji P V P nie mam, kurde, bo mnie zabili wtedy.
No ja też nie mam, ale chuj
Ale- Ale to chyba nic, nie?
No.
To nic.
Siema, gościu z przymierza. Fajna bitka była? Fajnie się oglądało? No, szkoda, że wy tak nie możecie.
Taki tak.
Flutet.
To Wallace miał pecha i ja w sumie.
To zapewne.
Bo ja Wallace'owi musiałem zrobić rękawicę lodową, a Makary mi musiał zrobić laskę, bo nie, nie miałem laski.
było.
A Makary mu laskę. Kurwa,
Ale ci, ci to o jednym, no.
Kurwa, dopiero jak się wszyscy zbyli, to zaczaiłem, jak to zabrzmiało, kurwa.
Ale jeszcze jaki zadowolony z tego powodu, ty.
Ale- Powiedziałem laskę leczącą, więc...
To wy może we dwójkę z syndykatu jednak jesteście.
nie tak, że la-
Se kurwa laski nawzajem robicie.
O kurwa!
<laughs> Ale! Co to było?
Ja do gałek nie
Eee, wiecie co zrobiłem?
Nie wiemy.
Ja nie wiem, czy
Się zesrałem.
O!
O,
Dobra, Daga, dobrze, że go nie wybrałaś, <laughs> jednak powiem ci, kurwa. On jest trochę dziwny.
Zazwyczaj zamiast to mówić wszystkim, to się chodzi do toalety.
Nie, no to wiesz, no jesteśmy w trakcie najzwyczajniejszej rozmowy, a tutaj sranie.
Ale on kurwa nie mógł, bo on chcie, nie chciał przegapić tej rozmowy, no.
To mógł włączyć Discorda na telefonie.
Ta, jemu Dungeona było szkoda, kurwa.
Mi się wydaje, że po prostu zapomniał. Naj, najnormalniej w świecie.
Zasłałem łóżko, to dobrze, nie bardzo.
Ej, autentycznie mogłeś wziąć telefon i zabrać nas razem ze sobą. To by było fantastyczne.
No.
To jeszcze by kurwa bez kitu skamerował, jak kurwa leci, tak w dół, łup.
To dobrze.
Kurwa.
Nie, gorzej jakby siedział, gadał z nami
To się kameruje!
Nie, ale naprawdę, kurwa, tylko Daga weszła i od razu. Ja nie wiem, o co chodzi.
Stuleje, no co ci mam powiedzieć, na małolaty lecą.
Dzięki.
Nie ma za co.
Ostre walenie konia pod poduszką, kurwa, po dwudziestej drugiej.
Pod poduszką.
Pod poduszką, pod stołem, kurwa. Tylko się odezwę, nie?
Pod biurkiem.
Amatorzy.
Kurwa, ty, ty kurwa srasz przy kąpie, ty się nie odzywaj, kurwa.
Mówię amatorzy właśnie, bo on zna lepsze techniki, kurwa.
Klot został zwalony. Tak.
Rozpoczynam protokół.
Baza danych zupdate'owana.
Rozpoczynam protokół.
Rozpoczynam protokół, koń zwalony, powtarzam, koń zwalony.
Balans zrzucony chyba.
Zero potrzeb, powtarzam, zero potrzeb, koń zwalony, pizzu nie jedzona.
Zapomniałeś dodać o pobocznej misji rączki umyte.
No a po co, kurwa?
Po co?
Jedzę sobie, gram sobie, pizzu nie jem, koń zwalony.
Jeszcze pizzunia wystygnie przez ten czas.
Kurwa, umarłem.
Goni go banda imbecyli.
Mówisz o sobie?
Tak.
Ale pluję tym jadem.
Jaka to agresja.
Ale przynajmniej wesele będzie fajne.
Spoko.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Się robi, no. Co tu
A może... A może to jest ten, że to są jakieś podchody.
Albo tak,
Haha.
O, aha.
Końskie po...
Jakby
Zaloty!
A potem Wracam sobie tu.
No jakbyś kurwa kiedyś był w moim typie, to się odezwę.
I sprawdzam, co mi wypadło.
O, mówię ci, co, będzie co.
O, plus dziesięć siły. To jest dobre.
Będzie.
Na które levele?
Chłopca to drzewo bije na czterdziestym, szybko P V P se włączę, ciekawe czy zdążę. O. Gdzie pobiegłeś, koleżko? O, jesteś.
O, stworzona kapliczka, nic nie można jej zrobić? Ale jakąś minę zniszczyliśmy jedną.
No i łatwo.
No. Znaczy staram się jak najmniej, ale kurwa jak to idzie. Najlepiej to malachit, kurwa.